Siemano widzowie, dzisiaj pokażę wam wszystkie metody na zarobek w tym update'cie. Czyli dosłownie wszystkie metody, z których da się zrobić naprawdę tysiące tokenów. Ale zanim to, zachęcam do zostawienia suba na kanale, łapeczki w górę pod tym odcinkiem, no i zapraszam również na Discorda, link w opisie. No co, ja już nie przedłużam, zapraszam was widzowie do oglądania. No i widzowie, bądź co bądź, no można na update jeszcze narzekać, ale na sposoby na zarobek naprawdę nie ma co narzekać, bo jest ich całkiem sporo. No w tym update'cie to w zasadzie tylko ten został dodany clan room, no i tam jakieś jeszcze poszczególne rzeczy, takie poboczne, takie jak leaderboardy i tak dalej, i tak dalej. O, przy okazji chyba się tutaj topki naprawiły, bo jestem dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty w jajkach, w mythicalach jestem pięćset dwunasty, w eternalach jestem pięćset dwunasty, w secretach sześćset, w indeksie jestem czterysta trzydziesty dziewiąty, no już tutaj widzowie lepiej te topki wyglądają, lepiej, lepiej, nie powiem, że nie. A więc w końcu jestem w jakiejś topce. No ale widzowie, ja tutaj miałem mówić o zarobku, no a więc przejdźmy sobie do pierwszej metody na zarobek. No tutaj was widzowie jakoś zbytnio nie zdziwię, no bo jest to oczywiście ten Ancient Room. Jak ja to jeszcze nagrywam, jeszcze dwadzieścia dwa klany się mogą złapać na tego top sto Suprema. Ja na jednym klanie już zdobyłem, zdobyłem top dwadzieścia pięć, a tak dokładnie to top dwadzieścia cztery, no i mam takiego sto dwadzieścia pięć procent peta shiny, czterysta czterdzieści takich jest. No fajnie, że się udało takiego zdobyć, no bo do teamu jak znalazł. Przy okazji wbijam też na multikontakt, tak jakby tego Suprema. Wbiłem też sobie z głównego konta, żeby sobie podboostować tutaj. Zostało nam tylko siedem budowli, no zobaczymy, czy nam się uda. Zostało, tak jak mówię, dwadzieścia dwa klany, no ale my już tutaj powoli kończymy, zobaczymy, czy nam się uda. No ale tak jak mówię, jak jeszcze jakiś klan tego nie skończy, to polecam wam jeszcze znaleźć na szybko, bo taka stuprocentówka jest spoko. No a te klany, co im brakuje, to na pewno chętnie przyjmą jakieś nawet gorsze osoby z gorszymi rebirthami i teamem. A więc to jest tak naprawdę pierwszy sposób na zarobek. Co prawda już trochę gorszy, no bo tylko ta sto procentówka została, ale zawsze coś. Kolejnym sposobem na zarobek będzie widzowie rzecz, która już była, ale dalej naprawdę działa dosyć dobrze, bo jest to właśnie ogródek. No i z ogródka można zdobyć naprawdę masę, ale to masę ekskluzyw jajek. Mimo że to już zostało znerfione, to dalej da się zdobyć łatwo te jajka. No a zawsze jajko to tam sto dziewięćdziesiąt tokenów, może trochę mniej, sto osiemdziesiąt, no ale w drodze po supremki zawsze się przyda. Mi się też udało z jajka trafić takiego sto dwadzieścia pięć procent, z dwóch jajek dosłownie, a więc nawet można otwierać, bo kto wie, taki Supreme około pięć tysięcy tokenów, no może tam cztery coś. No i widzowie, kolejnym sposobem będzie tutaj łowienie, czyli też kolejna mechanika, która już była, ale z niej też się da wyłowić ciekawe rzeczy, bo raz na jakiś czas da się wyłowić tego Lewiatana, który daje sto dziesięć procent, a więc tysiąc pięćset tokeników na luzie jest warty. Mi się udało go trafić na multikoncie, tak się on prezentuje, akurat do klanu robiłem fishing i udało mi się takiego trafić. sto dziesięć procent też git, no i jest to kolejna właśnie metoda na zarobek. A przypominam, to jest dopiero początek, a naprawdę już jest ich sporo tych metod. No ale wiadomo, też najlepsze metody będą na końcu. Następna rzecz będzie, żeby nie stracić wartości ekwipunku, widzowie. No można to też nazwać inwestycją, bo polecam wam teraz sprzedać wszystkie pety. Jeśli macie na przykład pięć takich Supremów sto dziesięć procent, to wystawić teraz tam po, nie wiem, tysiąc siedemset tokenów. Jeśli wam nie zejdą po tam pięciu godzinach, po kilku godzinach generalnie, no to obniżyć o sto tokenów. No nie wiem teraz, ile mniej więcej chodzą te sto dziesięć procent, ale wydaje mi się, że tak tysiąc sześćset, tysiąc siedemset tokenów, no to wystawicie teraz, no bo został ostatni tydzień sezonu, no już tak naprawdę ostatnie kilka dni. No a po sezonie te wszystkie pety procentowe właśnie spadają niestety. A więc jeśli komuś się chce sprzedawać te Supreme po tam tysiąc tokenów zarobku, no to teraz jest najlepszy czas. No ale to jest taka metoda, jak się komuś chce, no mi się na przykład nie chce, te tysiąc pięćset tokenów aż tak mnie nie zbawi, a tak to mam chociaż stały team i nie muszę się o niego martwić. Ale to tak jak mówię, to jest taki dodatek tak naprawdę, tylko mówię po prostu, że trzeba uważać na to, bo sezon się kończy, no i wiadomo, procentówki idą w dół, jak po każdym sezonie. Kolejna rzecz, która jest co update, czyli oczywiście sprzedawanie petów. Mówię tu na przykład o Eternalach, wiadomo, Divine Golden to już w ogóle, no ale teraz też te pety będą droższe, no bo jest właśnie sezon, no a po sezonie niestety, no wiadomo, co update trzeba sprzedawać te pety, ale na sezon jeszcze one są droższe niż to będzie normalnie, a więc teraz też opłaca się właśnie sprzedawać te pety. Ja na przykład tego nie wiem, no dość drogo mogę sprzedać za tysiąc tokenów może, to sobie właśnie pomyślę, żeby tutaj dalej sobie inwestować w ten team, no bo jak widzicie widzowie, już powoli mi się tutaj zamyka ten team, chciałbym full team sto dwadzieścia pięć procent wbić, no ale póki co sto dziesięć muszę dobić, tam z dziesięć jeszcze mi zostało, może mniej, ale z tym teamem to na spokojnie. A tak jak mówię, sprzedawanie petów jak za update teraz też, bo jest jeszcze końcówka sezonu, to też się bardziej opłaca. No generalnie też większość zarobku zawdzięcza się właśnie dzięki temu sezonowi, że jeszcze można zarabiać. No a niestety po sezonie teraz będzie możliwe, że dość słaby update kolejny, no ten, no ten jeszcze na sześć na dziesięć oceniłem, no bo właśnie zostało kilka dodanych ciekawych mechanik, na przykład jak z tym prestiżem, z tymi topkami. No ale coś czuję niestety, że następny update może być jeszcze gorszy. No ale wiemy, że za dwa tygodnie, za półtorej tygodnia już w sumie mamy właśnie walentynki za półtorej tygodnia, no i tam już może być coś lepszego. Mówię oczywiście o update'cie, że może być już lepszy ten update, no a ten update no to jeszcze będzie pewnie trzeba przeczekać, że będzie taki na poczekalni, ale kto wie, może Roxek zaskoczy. No i chyba z takich metod jeszcze, no nie będę tutaj mówił oczywistych o tradingu, no bo na tradingu da się zarabiać cały czas, no ale mogę też w sumie wspomnieć, no trading no to zawsze, no to jest najlepsza rzecz, tylko trzeba być po prostu cierpliwym, sprzed- kupywać taniej, sprzedawać drożej, no co ja tutaj dużo będę mówił. Ale taką rzeczą, którą jeszcze chciałem dodać, no to oczywiście ten sezon, no tak, ja tak jak mówię, pod boosty już tego się nie opłaca robić, ale opłaca się robić pod jajka, bo można trafić tutaj sto dwudziestopięcioprocentówkę, która kosztuje ponad cztery tysiące tokenów, czyli jest no dość dobrym Supremum. Ja sobie teraz otworzę te jajka, no i zobaczymy, czy uda mi się właśnie takiego Suprema trafić. No i widzowie, otworzyłem już wszystkie jajka, no niestety, jak możecie się domyślać, nie trafiłem żadnego Suprema. No te jajka są dla mnie przeklęte, już tyle ich otworzyłem przez tyle sezonów, miałem wymaksowanego pasa, no ale nic, no chyba się muszę z tym pogodzić po prostu. Ale wam oczywiście życzę jak najlepszego szczęścia. Może wam się akurat chociaż poszczęści. No i też widzowie, jedna z Ważniejszych metod, chyba najważniejsza, o której chyba na filmie nigdy nie mówiłem, a z której da się zarobić naprawdę tysiące tokenów i to tak do końca gry, nawet nie na ten update, tylko na przyszłe. No a myślę, że warto o niej powiedzieć. No potrzebujecie do niej naprawdę dużo tokenów i dużo czasu, ale widzowie, jest to inwestycja w multikonta. Ja mam takich multikont cztery, łącznie z moim kontem to będzie pięć kont, ale żeby to zrobić, trzeba sobie porobić achievementy, masterki, do klanu sobie jakiegoś wbić, z upgrade'ami trzeba robić drzewko, no do tego potrzeba naprawdę bardzo dużo czasu, ale później z tego da się zarabiać naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja przecież na multikontach często trafiam właśnie jakieś supremy, no i dzięki tej inwestycji, no bo ja też na przykład na przecenach te kupiłem Game Passy na te multikonto, no bo wiadomo, multikont bez Game Passów się nie opłaca, dlatego mówiłem, że trzeba tokeny zainwestować, no ale tak naprawdę jakichś farmerów tutaj, shiny hunterów nie potrzebujecie, fragment lucka, lumberjacka, dungeon coinów, space coinów niby potrzebujecie, ale to też nie trzeba kupować, no, no mi się udało wtedy to na przecenach kupić, możecie do Wielkanocy poczekać, może wtedy jakieś przeceny są, no ale moim zdaniem no im szybciej, tym lepiej, no bo cały czas można zarabiać na tych multikontach. No i chyba to jest najmocniejsza metoda w tym odcinku. No i widzowie, ze sposobów na zarobek to już chyba będzie wszystko. Mam nadzieję, że jak najlepiej wam to przedstawiłem i że uda wam się zarobić jak najwięcej tokenów, no bo z tych sposobów da się na luzie zarobić kilka tysięcy tokenów, jak wszystkie zrobicie, to na pewno wam się uda. Mi się już też trochę udało zarobić, mam nadzieję, że wam też, no ale jeszcze konkursik jak co odcinek. No i na ekranie wyświetla wam się zwycięzca dzisiejszego odcinka, gratuluję serdecznie, no i zgłoście do mnie mordeczko na wiadomości prywatnej Discord. No dzisiaj jak co odcinek do wygrania czterysta tokeników i jedyne co musicie zrobić, no to tak, trzeba tutaj zostawić suba na kanale, łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, no i w komentarzu napisać swój nick z Robloxa oraz to, ile wam się udało zarobić z tego update'u, albo jakie supremy trafiliście, no generalnie ile zarobiliście z tego update'u. Mam nadzieję, że odcinek wam pomógł i że zarobicie jeszcze więcej właśnie z tego update'u, może i nawet więcej ode mnie, chociaż będzie ciężko, no bo sporo tego zarobiłem. No ale co, ja wam życzę powodzonka, no a my się widzimy w następnym odcinku. Elo!